An election rally today. I fucking hate politics, but more than that, I hate politicians and all the scum so easily fed by their lies.
Jak kto ich kurwa nienawidzi.
Ah, but what a lovely crowd of soon-to-be corpses.
Okej. Cześć, z tej strony lynxu, kanał Pay to Win. Widzimy się ponownie w grze Hatred. O, dokładnie. W której to wpadliśmy na wiec wyborczy i postanowiliśmy przeczyścić dupska ołowiem. Ale widzę, że policja już się nie bawi. Od razu wyskakuje na mnie jakimiś samochodami. Bawcie się dobrze, mi tu się nie, nie śpieszy. Co prawda, nie ukrywam tego, że przydał mi się samochód. Jak widzicie, mamy sporo dodatkowych misji. Dlatego dzisiaj filmik staram się troszeczkę skrócić, zrobić bardziej, że tak powiem. Co ja tu mam zrobić? A, to jest polityk! Lo, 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 on tak zwiewa? To ty?
You will never fucking lie again.
Nie będziesz kłamał, skurwysynu.
But I've kept my promise, as you can see.
Z reguły wszyscy politycy kłamią, więc bierzcie pod uwagę, że po prostu system demokracji jest beznadziejny.
Can't. Can you hear your guardian angel cry?
Bo gdy rządzi dla ciebie stado debili, które łyka, że tak powiem, kłamstwa tych u góry, no to wiecie, jednak to jest co... E, to pewno, spokojnie, nie rozjeżdżajcie mnie. Powiem wam, że ten... Aha. No, dzień dobry. To było piękne, piękne! Dobra, wracam za chwilę. No już jestem. Nawet nie zauważyłem, że miałem tutaj możliwość wskrzeszenia się. Patrzcie, przyjechali pojazdem policyjnym i robimy bum, bum, bum. O fuck, co to było? Ale, dobra, jednak nie. Uciekaj z tego, uciekaj z tego, panie! Macie, skoro już tak mnie atakujecie. Ej, kurde, jakim cudem ty przeżyłeś to? Daj, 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 daj.
Dokładnie. Przypominam wam, jedną z podpowiedzi, jaką miałem tutaj grając wcześniej, było, ale w sumie pozabijam, bo nie miałem amunicję, było wykonywanie misji pobocznych, czyli to, co jest bardzo potrzebne, chcę na przykład spalić pieniądze tutaj, widzicie, w banku.
Suffer.
Ej no, słaty, naprawdę, na dzień dobry. Było po prostu uciekanie w odpowiedni sposób, żeby odnowić punkty życia. Przy okazji, nie wiem, ale chyba będę musiał zamienić. Dlaczego? Bo amunicję mi zostawiają znowu inne oddziały. Coś tutaj strzela. Ci mi znowu z kolei zwykli policjanci zostawiają. Aj, ludzie widzę są coraz bardziej odważni. Chyba was pokichało. Dobra, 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 lecimy. Ale tam ja widzę, że tam jest bank. Zbliżymy się do niego i go zmucimy. Spalimy policję. Spa Daj, dajże spokój sobie. Widzicie, zwykli ludzie, a tacy perfidni, żeby strzelać do biednego. O, tam jest bank. Ojej, ojej, oj, to przecież ten budynek jest bankiem, jakiś takim dziwnym. Tylko jak, jak tutaj pytanie spalić te pieniądze? Hmm. A, popatrz, jaka fajna sprawa. No. Aha, okej, dobra. Dajcie mi spokój. Czy to jakaś amunicja była? Nie ma. Tak czy siak, mamy spalić kasę, tak? No, bo więc wiemy, że pieniądze to zło. I lecimy dalej, bo wykonaliśmy zadanie. Masakra, to co się tutaj dzieje, powiem wam. Ale ja nie będę tutaj czekał, tylko lecę po prostu dalej wykonywać następny punkt dodatkowy. Przy okazji wybijając ludność, która, która jest tutaj jest od cholery, jak widzicie.
So do I. Nie. O, egzekucja jakaś. Mhm, padłeś. Odpowiedź. O, dokładnie to! To, co lubię, to, co wszystkie gimpy kochają, jakieś iPhony zasrane. Kurwa, no moich czasów nie było. Jak byłem w waszym wieku, jakichś zasranych iPhone'ów, wszyscy byli szczęśliwi, a teraz kurwa jest taka moda, że przecież zajebisty iPhone'ik, kurwa, trzeba go mieć. Ja wam kurwa dam iPhony. Gimbu, gimbo podobne ludzie. Chociaż w sumie powiem wam, że szkoda mi amunicji na takich gimbusów. Widzicie, takie właśnie tego rodzaju gimbusy. I nerdy. Uhu. Odwiedziłem premierę, widzicie, kolejny punkt wykonany. Lecimy, już mamy sporo tutaj punktów do odrodzenia, ale mam jeszcze nadal do zabicia pięćdziesiąt dziewięć ludności. To jest naprawdę sporo, uwierzcie mi. Zwłaszcza, że śledzą nas jakieś kurwa pojeby. Dobra, lecimy. Najlepiej się skrywać po prostu. Kryć, skrywać. What the fuck? To może być bolące, dlatego zwiewamy po prostu. Wykorzystujemy poradę twórców gry. Jeśli do ciebie strzelają, masz mało życia, leć po prostu za mięsem. Które gdzieś jest... Które gdzieś jest ponoć tam. Nie wiem, w jaki sposób ono tak szybko... Czekaj! Sorry. Ale chodzi mi tylko i wyłącznie o zdrowie.
Quiet.
Dobra. Mamy ich paru z głowy. Lecimy dalej, ale tam widzę, że są kolejne cele, więc polecimy i się zobaczymy. No. Przy okazji wpadniemy może gdzieś tutaj. W sumie amunicji znowu nie mam za dużo. Mamy starej broni? Ludzie, pan. Wyrżnij klientów kawiarni. W sumie może myślę, że to będzie fajniejsze zadanie. Chodźcie, skurczybyki. Ja się zastanawiam, co później wyjedzie. Już? Tak szybko? Powiem wam, że błyskawicznie to schodzi.
I lecimy do następnego celu. What the fuck, zostawcie mnie!
one eight nine five. The suspect is moving to your location. Secure the perimeter.
Można rzeźnia dla wszystkich. Ta! Czemu sięgasz po broń? What the fuck? Zwiewaj, panie, lecimy. Kurde, goni nas stado jakichś pojebów z bronią. Sorry, ale H P jest potrzebne. Wszystkim. O, nice. Nice, crunchy, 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 aj, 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 aj. Zostało dziewiętnaście osób do wybicia, wykonałem większość. Co to było? What the... Uuu, to nie jest fajne. Dajcie mi święty spokój. Uuu, boli, boli. Sorry, ale potrzebuję trochę życia. Dziękować. Jak widzicie, wszędzie jest rzeźnia, wszędzie popadali. Zostało parę tylko jednostek, które w sumie wybijam. I lecimy dalej. O! Jakiś policyjny samochód. Zostało mi dwanaście osób. Jak widzicie, wybijam już teoretycznie tylko i z F A. Pozbawiam ich tutaj, że tak powiem, równowagi, po czym wykonuję egzekucję, która odnawia mi życie. No spokojnie sobie odnowię życie.
There are other victims. I'm sending additional units.
No właśnie, bo tu sporo... O, tu jest sporo ludzi, proszę państwa. Sorry, panie. Today is not your good day. Die.
Do you really think it moves me?
No. Niektórzy powiem wam, że są bardzo odporni. Bardzo lubią ołów, albo ich ciała to są odporne na ołów.
Central to all units. eight zero nine five is asking for operation support.
O, wybiłem wszystkich. I teraz pewnie będzie cel ostatni. Zabij policję, tak? O, żołnierzy. O, fuck, już się zaczęło. <laughs> Dokładnie w taki sposób. Dobra, wracamy za chwilę. Wskrzesiło mnie w pokoju z nerdami. Jakieś słatowskie samochody. Mam zabić czterdziestu. Powiem wam, że to jest spora liczba. Ej, co to? Niby tam mam skoczyć, czy co? O, już gdzieś tam są. Już nie widzę ich, ale są. Stój, panie, spokojnie. Tak, to było dwóch. Teraz przylecieli następni.
To już są mundurowi, widzę. Czyli wojskowi typowo. Będzie ostra rzeźnia. Proszę państwa, wszystko się sypie. Te downy same siebie nawet zabijają. Mam sporo amunicji do niej. Ale nie mam też... What the fuck? Skąd, skąd ich się tu wzięło? Aha, dobra, już wiem skąd. Namierzyli mnie, zostało mi trzy punkty odrodzenia. Jej! Tylko za każdym razem pojawia mnie w innym miejscu. A jak wiecie, N P C te policyjne, one się... A, bo dobra, one się spawną wszędzie tam, gdzie ja. Chyba sobie żartujesz. Nope, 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 nope. Nie ogłuszać mnie. Stop, stop, stop. Co ty z działka tego strzelasz do mnie? Ja ci kuźwa dam. Daj motherfucker. Nie wiem, czy dobry był sposób, że zamieniłem ją. Ale mogłem ją podnieść chyba. Niam, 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 niam. Zostało trzydzieści jeden. A ty czemu zwiewasz? Ty kanalio. Co to mają być z bazukami? Chyba was pojechało. Nie, nie pojechało. Oni strzelają do mnie z bazuk aktualnie.
Try harder.
Gdzie oni są? Gdzie wy jesteście? Nie. Kopnąłem gościa i dostałem parę kulek w tył. Brawo. Zostały dwa odrodzenia. Jak widzicie, poziom naprawdę sięgnął zenitu. To już nie są łatwe typki, które można sobie zabić tak po prostu. Tylko są hardkorowe skurczybyki. Już najlepsze, że do nich trafić, to już nie jest tak łatwo. Co to miało być? Nie, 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 nie.
Widzę, że to ich nie rusza. Nadal mi zostało sporo. Ej! No proszę państwa, no z każdej strony, no lol. Be right back. Ostatni punkt odrodzenia. Jestem wszędzie. Władza też jest wszędzie. I wcale nie jest fajnie. Ale skoro oni tacy są niemili, to ja też będę. Die, motherfucker. No, z każdej strony, naprawdę. To jest właśnie ten motyw, o którym mówiłem wam. Jest problem, jeśli chodzi o celowanie do kogoś, kogo nie widzimy. Jest to naprawdę niemożliwe czasami. Tam ktoś jest, ale ja go nie widzę. A to zwykły nerd, który wziął... Który wziął broń, tak? No i patrzcie, już, już nie... Już, tylko chwilę. Mus-, muszę szybko reagować, bo to jest mój ostatni, naprawdę ostatni punkt odrodzenia. Zostało mi dwudziestu dwóch gliniarzy. No, brawo dla mnie, brawo dla mnie. Na pewno mi się uda. Chyba cię pojechało. Ja nie przydam do nich to... Chyba was pojebało. Czy ja dostałem z bazuki przed chwilą? Tak, dostałem. No, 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 wojsko. Dobra, widzę, że, że ja chyba nie przeżyję. Chociaż tu są niby jacyś ludzie. Nie, nie chcę na to patrzeć. Ja chcę przeżyć.
Shut the fuck up and die.
Masakra, masakra, masakra. What the fuck, zostawcie mnie. Gdziekolwiek uciekam. What the fuck? No sporo padło.
No ale nie wiem, z której strony będą wychodzić. Nie, nie, nie. Poczekam na nich. Nie jestem bohaterem, tak jak było napisane. Ej, kuźwa mać! Nie, to było już pojechane. Strzelają do mnie z jakichś granatów, jak jakieś wariaty. Czy ja jestem przecież porządnym obywatelem? Sorry, potrzebuję życia. Tam już widzę, że stoją te boty i mnie gonią. No nie jest fajnie, jest po prostu... Świetnie, że udało się go zegzekutować. Bardzo jest niefajnie, powiem, jest bardzo przejechane. Uuu. Nie, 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 nie! Uuu. Powiem wam, że... Dobra, zginęli. Tylko jest pytanie, bo ja nie mam życia! Opuść dzielnicę, nie, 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 nie. Muszę udać się, muszę się udać, musi się udać, musi się udać. Nie mam życia, nie mam nic. Nie mam nic. Dawajcie mi, dawaj, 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 lecimy, lecimy. Powiem wam, że uciekanie jest zdecydowanie łatwiejsze niż zabijanie tych zasranych policjantów, których jest mnóstwo wojna. Jak ja mam tam wyjść? Nie. Nie, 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 nie. Trzy, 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 trzy. Ej, czemu tam oni są? Co oni tam robią? I czemu ich jest tam tak dużo? I czemu tu nie ma zejścia na dół? Czuję się jak mysz, którą ścigają. A ja mam tylko trzy wyrzutnie rakiet. Będę miał przyjemność jeszcze z gliniarzami pewnie po drodze, ale nie, nie, nie ze mną te numery. Ja szybko biegnę, żeby zakończyć planszę. Nie ma się co cackać. Nie jestem bohaterem. I'm no hero. I am only motherfucker. Mnóstwo ludzi, ale sorry, dzisiaj nie. Jest, udało się.
One nation under death. I am genocide. But enough fun. I must get to the power plant.
I rozpierdoli całe miasto.
First, I need some high explosives. There is an army base nearby. Time to pay them a painful visit.
Aha, okej. Dobra, z tej strony był lynxu Pay to Win. Jeśli macie równie posrane pomysły, oglądajcie dalej.